Nie spodziewałem się, że nagram ten film, tak na serio. Bo ja naprawdę nie lubię być tą osobą, co nagrywa coś, o czym mówił każdy już ze 100 razy. Bo dziś gadamy o nieśmiesznym i znowu, jeśli ktoś powie o tym, że każdy już o tym nagrał, no to wezmę to na klatę, no spoko. Ale ostatnimi czasy zauważyłem, że wyświetlenia na kanale Nieśmieszny spadają po prostu na oczach. Naprawdę, w porównaniu z ostatnim rokiem, gdzie robię jakoś 20 tysięcy wyświetleń na film, to teraz robi po maks 5 tysięcy. Jakość tego kontentu naprawdę spadła. Zanim zaczniemy, to możesz zostawić suba i łapkę w górę, jeśli film Ci się spodoba, a ja bez przedłużania zaczynam. Jeśli ktoś nie wie, Nieśmieszny to taki kanał, co nagrywa różne animacje o tym, co się dzieje na świecie. W sensie w internecie głównie. Nieśmieszny wystąpił również na znanym serwerze dla minecraftowych youtuberów Anarchia SMP. Wtedy wyciągnął on na jaw, że youtuberzy prowadzący ten serwer brali od youtuberów grających tam procenty za wyświetlenia. I zamiast wydawać to na serwer, no to se na jakiś festiwal pojechali. No spoko, ziomek ich zdemaskował. Byłoby tak, gdyby nie wypuścił na ten temat piosenki. No bo to jest trochę wyzyskiwanie tematu, rozumiem materiał czy dwa, ale piosenka o tym, że masz dramę, no dla mnie to już jest przesada. No i po całej tej dramie ucichło i se dalej jakieś newsy nagrywał. Było tak, aż nie wypuścił chyba najbardziej ohydnego materiału ever. Wszystko zaczęło się, kiedy Cyborg, czyli bardzo popularna animatorka, ogłosiła, że choruje na bardzo rzadką i poważną chorobę uszu. Pozwólcie, że puszczę wam materiał, który nagrał na ten temat Nieśmieszny.
Choroba cyborga, czyli postanowiłem dokładnie wytłumaczyć, na czym polega choroba cyborga. Ogólnie choruje ona na szum w uszach, który nie pochodzi z otoczenia, a słyszy go w uszach bądź w głowie. Jednak do tego towarzyszy jej gorsza rzecz, czyli nadwrażliwość słuchowa. W skrócie jest to zaburzenie sensoryczne, które polega na niewłaściwym odbieraniu i przetwarzaniu bodźców słuchowych z otoczenia, co może na początku prowadzi do dyskomfortu, a nawet jak w tym przypadku do bólu. Co gorsza, to u cyborg jest to na tyle rozwinięte, że nawet ciche dźwięki ją po prostu bolą. Wspomniała cyborg również o dysakusji, co nazwała, jakby dźwięki były zniekształcone, jak z zepsutego głośnika, oraz również posiada syndrom TTS, którego nawet nie byłem w stanie znaleźć w internecie, więc powiem to, co napisała Cyborg, czyli są to mięśnie w uszach, które mają cały czas różnego rodzaju skurcze czy szarpnięcia. Jeżeli jednak chcielibyście się dowiedzieć więcej, co u niej i jak ona na to wszystko patrzy, to zachęcam do zobaczenia jej materiału. Idę obejrzeć!
Tak wygląda miniaturka dla tego filmu teraz, a tak wyglądała kiedyś. No feedback ludzi na ten film nie był dobry, kto by się spodziewał. Nieśmieszny postanowił, że użyje całej swojej kreatywności i ogłosił, że cała kasa z jego filmu pójdzie na cele charytatywne. I okej, to jest spoko, gdyby nie to, że ten film trwa parę sekund. A za filmy trwające tak mało YouTube płaci no orzeszki, naprawdę. No to jakby ktoś skrzywdził psa, wrzucił to na YouTube, a potem postanowił, że cała kasa za ten film idzie na pieski. Jakby to nie było ekstremalne porównanie, to wyobraź sobie, jak Cyborg musiała się poczuć, jeśli zobaczyła tą miniaturkę. To nie jest okej dla twoich widzów i dla Cyborg. Ale co z tego, skoro dowody są zamazane za nową, czystą miniaturką. Ale pomijając ten incydent, czemu kanał Nieśmiesznego traci tak wielkie wyświetlenia?
Jak dla mnie to po prostu kończą mu się dobre pomysły. Ziomek, żeby zarobić przy tych wyświetleniach i przy tej długości filmów, musi wrzucać film codziennie. Więc gdy jakiś mem staje się popularny, to Nieśmieszny zaczyna znajdź różnicę challenge. Ten sam film w różnych opakowaniach. No bo wiesz, kiedy kończą ci się pomysły, kiedy wrzucasz newsa o tym samym memie 6 razy. Jedyne co robisz, to inaczej to opisujesz. Recykling po prostu. Już nie mówiąc o tych filmach, przy których naszego kciuka chyba trochę odkleja. Co do odklejki, Nieśmieszne ma naprawdę dużą tendencję do dawania krwi na miniaturkach, o na przykład końcu mema, co w niektórych przypadkach wychodzi trochę komicznie. Aha, i jeszcze przypomniałem sobie o sytuacji, gdzie Nieśmieszny wrzucił dwa filmy o końcu świata i że się kiedyś skończy, to po prostu news dnia. Kolejnym okropnym problemem są clickbaity, które na tym kanale występują po prostu non-stop. Obejrzmy film pod tytułem Koniec żabsów.
Każdego roku możemy zbierać żabce żabsy, które wygasają w tym roku 2 stycznia. Postanowiłem nagrać ten film, żebyście nie zapomnieli skorzystać z żabsów.
O Jezu, bohater, no ale no po co tak clickbait? No mogłeś na przykład dać, nie wiem, żabsy wygasają, no okej, ale no koniec żabsów. Emotka przekreślenia, no po co, jeju. Sprawą, o której mało kto pamięta i nawet nie udało mi się znaleźć starej miniaturki, był film o śmierci Łukasza Demona, czyli takiego ziomka z TikToka, co nagrywał testy ostrych rzeczy. Na obecnej miniaturce on po prostu stoi, a kiedyś na miniaturce był on leżący w krwi na podłodze z rogami demona i ogonem, no to jest po prostu żałosne. I tym razem nie było żadnego słabego statementu ze strony Nieśmiesznego. Doszliśmy do momentu, gdzie on nawet własną śmierć clickbaituje, serio. Niestety są przypadki, gdzie Nieśmieszny wyśmiewa swoim stylem o wiele poważniejsze sprawy. Tak jak na przykład w filmie o nazwie Zabita dziewczyna.
Zabita dziewczyna, czyli chodzi o dziewczynę w wieku 21 lat, która wsiadła do Ubera i została znaleziona po 2 miesiącach w wózku sklepowym oraz już związana i owinięta w
No już dla mnie w ogóle sam taki rysunek to jest przegięcie. Jak na miniaturce, jak tutaj, no to takie coś w ogóle nie powinno znaleźć się na YouTubie. Ani w ogóle podchodzenie do tak poważnego tematu z takim po prostu luzem, jakby to był taki news typu, nie wiem, postać z bajki umarła, no to nie jest fajne.
prześcieradło. Ogólnie cała sytuacja miała miejsce w Stanach Zjednoczonych i raczej jest dosyć rzadkim przypadkiem. Niestety policja nie posiada żadnych śladów, które mogłyby potwierdzić to, że wyrządził ten czyn akurat kierowca Ubera lub jak wyglądała cała sytuacja. Ja sam bardzo często poruszam się Uberem i trochę mnie zszokowało to, bo nigdy nie miałem żadnego problemu z Uberem. Polecam, jeżeli zamawiacie sobie Ubera, to sprawdzać, jaką ma ocenę oraz ile osób już przewiózł, bo według mnie na 100% osoba, która miała z 1000 przejazdów, nie zrobi wam krzywdy.
Ja jeżdżę tylko z mamą.
I co to ma być w ogóle za żart na końcu? To nie jest w ogóle temat do żartowania, nie możesz sobie brać tego, bo on zawsze daje jakiegoś ludzika na końcu, który daje zabawną frazę. To jest poważny temat, a ty do tego podchodzisz po prostu takim jakimś luzem i to takim po prostu luzem, który jest, nie powinien się w ogóle wydarzyć. Możesz sobie robić newsy o luźnych sprawach, no ale o tym, że znaleźli kogoś w prześcieradle martwego, no to nie jest w ogóle temat, żeby dawać te swoje zabawne frazy. A i miniaturka też od standardów nie odchodzi. Ktoś może powiedzieć, że przesadzam i to przecież nikomu nie wyrządza szkody. Spójrzcie na ten komentarz.
Nie uwierzę, że osoba, która nie była młodsza, napisałaby coś takiego. I mamy również klasyczne wyparcie się wyrządzonej szkody, czyli opis ogólnie o porwanej, a potem zabitej dziewczynie. Film został nagrany w celach humorystycznych. Nie ma na celu nikogo urazić ani obrazić. Jak można mieć tak mało wyczucia, żeby zbudować takie zdanie? Co człowiek ma przez to zrozumieć, że dla beki o tym nagrałeś? Nieśmieszne ma również inne kanały, takie jak Śmieszny, gdzie tym razem postuje w większości 1 do 1 ukradzione miniaturki. Ale tu jakoś się nie czepiam, bo filmy Nieśmiesznego to kradły głównie miniaturki, a filmy były poprowadzone inaczej, no to trochę nawet props. Co do innych kanałów, to ziomek ma osobny kanał, żeby wrzucać filmy z prawdziwego życia, jakieś kompilacje i jeszcze jeden jakiś chyba minecraftowy. Więc ktoś tu trochę przesadza z kanałami. Inną rzeczą, której dużo postuje Nieśmieszny, żeby sobie dorobić na dłuższych filmach, to są rzeczy typu wszystko o czymś. I właśnie znalazłem film Wszystko o końcu. Jak to w ogóle brzmi? To on zrobił po prostu kompilację tego, że różne rzeczy się kończą.
Koniec WhatsAppa, czyli chodzi mi o brak zainteresowania jednym z komunikatorów. Ogólnie moi znajomi korzystali z niego ze mną bardzo dawno temu, około 7 lat, a teraz nie znam osoby, która korzysta z tej aplikacji.
Mi się wydaje, że ty po prostu nie znasz osoby, która korzysta z tego komunikatora, dlatego że jesteś już starszy. A mi się wydaje, że właśnie WhatsApp to Messenger jest właśnie trochę dla starszych osób, tak już 15 coś lat. A mi się wydaje, że WhatsApp jest używany bardziej przez młode osoby, więc tak, no niezbyt się kończy.
Jest to może jakiś losowy mój przypadek, lecz Google Trendsy pokazują to, że ludzie wyszukują go. WhatsApp aktualnie od roku bije rekordy wyszukiwarki w Google, co pokazuje to, że rośnie, a nie spada. Dla mnie jest to mega dziwne, ale to może ja jestem dziwny,
Powiedział to! Przyznał się do błędu! <laughs> Sorry, nie mogłem się powstrzymać.
bo wszyscy ode mnie wolą Messengera i większość ludzi korzystających z WhatsAppa, wydaje mi się, że są to osoby starszej daty. Sam WhatsApp jest dosyć spoko i można go przyrównać do Messengera. Jednak dla mnie Messenger jest o niebo lepszy. Tylko WhatsApp!
Podsumowując, Nieśmieszny jest obecnie w naprawdę słabej wizerunkowej sytuacji. I szczerze wydaje mi się, że ktoś tu zaraz będzie musiał szukać pracy. Naprawdę szanuję, że tyle ludzi po tych dramach po prostu go zostawiło, co w sumie internet pokazał mu, że go tu nie potrzebuje. Jeśli Nieśmieszny chciałby przeprosić, wydaje mi się, że jeden film, gdzie przyznaje się do błędu i opuszczenie daily, które niszczy jego kanał na rzecz lepszych i lepiej robionych nie na odwal filmów, to by wystarczało. Jeśli film wam się spodobał, dajcie suba i lajka. Trzymajcie się, cześć.